Witam Was wszystkich w kolejnej recenzji. Tym razem zaprezentuję Wam męski model smartwatcha Roneberg R S K jeden. Wydajny i funkcjonalny smartwatch męski Roneberg R S K jeden to zaawansowany model przeznaczony dla szczególnie aktywnych osób. Jego funkcje pozwalają na ciągłą kontrolę parametrów podczas treningu, co przekłada się na efektywność aktywności fizycznej. Z możliwości modelu R S K jeden skorzystają zarówno profesjonalni sportowcy, jak i amatorzy. Smartwatch wyposażony jest w różne typy sportowe, które monitorują aktywność podczas uprawiania konkretnych dyscyplin. Wśród opcji zegarka znajdują się między innymi pomiar pulsu, pomiar ciśnienia i wysycenia krwi tlenem, obliczanie liczby spalanych kalorii i przebytego dystansu, monitor snu czy też krokomierz. Smartwatch współpracuje także z telefonem, informując o połączeniach przychodzących, S M S-ach czy powiadomieniach w aplikacjach społecznościowych. Smartwatcha można w bardzo prosty sposób połączyć z telefonem. Należy ściągnąć aplikację mobilną WearFit dwa kropka zero, następnie po wprowadzeniu wszystkich ważnych informacji możemy cieszyć się z udogodnień, jakie oferuje nam ta aplikacja. A więc przejdziemy teraz do podstawowych funkcji tego modelu. Zaczynając od początku, tryb sportowy, między innymi bieganie, kolarstwo czy trekking. Następnie pomiar przebytego dystansu. Posiada również licznik spalanych kalorii. Wysyła przypomnienia o bezczynności, informuje o połączeniach przychodzących wraz z identyfikacją numeru osoby dzwoniącej. Wysyła powiadomienia z aplikacji takich jak Facebook czy Twitter i wiele innych. Posiada również alarm oraz budzik. Ma wbudowaną funkcję Znajdź telefon. Następną zaletą są zmienne tarcze wyświetlacza. Dużym atutem tego modelu jest długi czas pracy baterii, nawet do dziesięciu dni bez ładowania. Zegarek jest również wodoodporny, można zanurzyć go na głębokość jednego metra. Zegarek ma również aparat. Posiada funkcję potrząśnij ręką, aby zrobić zdjęcie. Następną funkcją jest stoper. W zestawie znajdziemy smartwatcha, przewód U S B do ładowania, instrukcję obsługi w języku polskim oraz oryginalny kartonik. Tym samym chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję wszystkim, którzy zostali do samego końca. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnej recenzji.